Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób można dołączyć pliki w aplikacji zadania w programie Teams. Zapraszam. Na początek należy otworzyć aplikację zadania. Aby to zrobić, można kliknąć ikonkę zadania na pasku pionowym. Wówczas pojawią nam się aktualnie przypisane nam zadania, których jeszcze nie zrobiliśmy. Możemy również wejść w zespoły, w nasz zespół, zespół danego przedmiotu. Klikamy w zadania i również tu pojawi się lista zadań. Klikamy w zadanie, które chcemy wykonać. Jeszcze raz sobie sprawdzamy instrukcję, czytamy, czy wszystko prawidłowo żeśmy wykonali, sprawdzamy to. W materiałach referencyjnych mogą znaleźć się materiały od nauczyciela, na przykład link do filmu instruktażowego, czy inne pliki. Natomiast nas teraz interesuje moja praca. Klikamy w opcję Dodaj pracę i mamy teraz do wyboru kilka opcji. Możemy dodać plik z OneDrive'a, możemy dodać link do pliku, link do strony, na której znajduje się informacja czy plik. Możemy dodać materiały zespołu. Nas jednak interesuje przekazanie pliku z urządzenia. Klikamy Przekaż z tego urządzenia. Sprawdzamy, czy jest właściwa ścieżka, czy w właściwym miejscu jesteśmy. Jeżeli nie, to przechodzimy w odpowiednie miejsce. Na przykład możemy przejść w pobrane, możemy przejść w pulpit, w dokumenty, gdziekolwiek, w obrazy, tam gdzie mamy plik. Wcześniej upewniamy się, gdzie jest plik, który chcemy załączyć. Klikamy plik, klikamy otwórz i gotowe. W tym miejscu teraz pojawiła się nasza praca. Jeżeli się okazuje, że powinniśmy jeszcze jeden plik dołączyć, klikamy ponownie dodaj pracę. Klikamy przekaż z tego urządzenia. Zaznaczamy drugi plik. Gotowe. I mamy już dwa pliki. To jeszcze nie wszystko. Na zakończenie należy przesłać zadanie do nauczyciela. Klikamy prześlij. Wesoła animacja kończy to zadanie i upewnia nas, że wykonaliśmy Możemy sobie sprawdzić teraz w zadaniach, czy jest nasze zadanie. Patrzymy, już przypisanych nie ma tego, co przed chwilą wysłaliśmy. Jeżeli przesłaliśmy plik, to powinno być zadanie już w ukończonych. I sprawdzamy, rzeczywiście trafiony, zatopiony, zadanie ukończone. Sprawdzamy jeszcze. Jest film, są pliki. Jeżeli termin się jeszcze nie skończył zadania, mamy możliwość cofnięcia przesyłania i przesłania ponownego. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam powodzenia w wykonywaniu zadań. Do widzenia.